Dobry wieczór. Właśnie słuchasz bardzo strasznego podcastu. Stare mury mają jedną szczególną właściwość. Potrafią zapamiętywać. Kamień po kamieniu, piętro po piętrze, niczym skrybowie minionych wieków zapisują krzyki, szepty, łzy radości i rozpaczy, by potem w ciemne, bezgwiezdne noce przeszywać mrok echem przeszłości. Budowla, o której opowiem dzisiaj, jest wyjątkowa. Spokojnie, nie przychodzę do Was z prezentacją pierwszej z brzegu nawiedzonej posiadłości, a ewenementem na skalę Europy. Zamek Houska, bo o nim mowa, usytuowany na skraju wapiennego urwiska wśród gęstych lasów północnych Czech, pozostaje jednym z najbardziej enigmatycznych miejsc na mapie europejskich zabytków. Jego mury skrywają nie tylko historię, ale przede wszystkim tajemnicę, której odkrycie przyprawia o dreszcz nawet mnie, zatwardziałą sceptyczkę. Zanim jednak zagłębimy się w paranormalne meandry naszej dzisiejszej opowieści, poświęćmy chwilę na poznanie podstawowych informacji na temat tego zabytku. Obiecuję, że przydadzą się one w dalszej części naszego spotkania. Zamek Houska, położony zaledwie 47 km na północ od Pragi, skrywa w swoich okazałych wnętrzach historię ponad 7 burzliwych wieków. Budowla powstała w pierwszej połowie XIII wieku z inicjatywy króla Przemysława Ottokara II, choć najprawdopodobniej jego budowę rozpoczął już ojciec monarchy Wacław I. Na początku zamek klasyfikowany był jako budowla wczesnogotycka, jednak w odpowiedzi na rozwój artylerii na przełomie XV i XVI wieku Houska został wzmocniony potężnymi zewnętrznymi fortyfikacjami. Dzięki tym modyfikacjom zamek zapisał się jako budowla nie do zdobycia nawet po zakończeniu wojny trzydziestoletniej. W latach 1584-1590 rdzeń zamku został przebudowany przez rodzinę Chrzan z Harasowa, nadając mu styl renesansowy. Po zakończeniu wojny trzydziestoletniej Habsburgowie wydali dekret nakazujący zburzenie wszystkich zamków, które w przypadku kolejnego konfliktu mogłyby stać się twierdzami wroga.
Jak pewnie już się domyślacie, Houska znalazł się na tej zagrażającej jego losom liście. Na szczęście w 1658 roku właścicielom majątku udało się wynegocjować kompromis. Rozebrana została kwadratowa, wczesnogotycka wieża, mury obronne z gankami oraz zabudowania gospodarcze na przedzamczu. Wszystkie materiały budowlane wykorzystano do zasypania zamkowych fos. W ten sposób zamek stracił swój system obronny, ale nie uległ całkowitemu zniszczeniu. Jan Wilhelm Kunic nabył Houskę w 1700 roku. Pod panowaniem rodziny Kuniców zamek przestał pełnić funkcję rodowej siedziby, a przez to został nieco zaniedbany. Wykonywano jedynie najbardziej podstawowe prace konserwacyjne. Dopiero w 1823 roku Wincenty Karol Kunic zlecił renowację zamku w stylu neorenesansowym. Zamek pozostał w posiadaniu rodziny Kuniców aż do 1897 roku, kiedy to przejęła go księżna Hohenlohe. Po jej śmierci w 1918 roku majątek odziedziczyła hrabina Eleonora Andrassy. W 1924 roku sprzedała zamek dyrektorowi, a później prezesowi zakładów Skoda, posłowi Józefowi Schimonkowi, który otrzymał tytuł szlachecki za swoje osiągnięcia w przemyśle. Po gruntownych naprawach w latach 1929-1930 Houska służyła jako letnia i reprezentacyjna siedziba rodziny aż do 1939 roku. Pozwólcie, że do wojennych losów zamku wrócimy w dalszej części tego odcinka. Na początku lat 90. XX wieku, po upadku komunizmu, zamek został zwrócony potomkom Józefa Schimonka. Nowi starzy właściciele wciąż stopniowo remontują budowlę i po raz pierwszy w jej historii udostępnili ją zwiedzającym. No dobrze, wystarczy. Przejdźmy teraz do clou dzisiejszej opowieści. Ta bogata historia architektoniczna i własnościowa zdaje się być jedynie powierzchnią znacznie głębszej i mroczniejszej opowieści, która od wieków otacza zamek Houska. Jak się bowiem zaraz przekonacie, kluczem do zrozumienia tajemnicy tego miejsca nie jest pytanie kto, co raczej dlaczego i na czym zbudował tę niezwykłą twierdzę. To, co niewątpliwie wyróżnia nasz zamek spośród innych średniowiecznych fortec, to przede wszystkim kompletnie irracjonalna lokalizacja. Z dala od szlaków handlowych, granic, bez dostępu do źródeł wody, otoczona nieprzeniknionymi borami, które według materiałów źródłowych nie za specjalnie nadawały się nawet do polowań. Żaden strateg wojskowy nie wybrałby takiego miejsca na twierdzę. Co więc kierowało budowniczymi? Odpowiedź tkwi głęboko pod fundamentami zamku.
Według legendy opisanej przez kronikarza Wacława Hajka, w tym miejscu znajdowała się przerażająca szczelina w ziemi. Nikt nie wiedział, czym jest dokładnie, ale wedle opowieści była tak głęboka, że miejscowi nazywali ją bramą do piekieł. Z tego mrocznego portalu miały wyłaniać się przedziwne istoty, pół ludzie, pół zwierzęta, które nocami terroryzowały okolice, zabijając bydło i sprowadzając na miejscową ludność rozmaite nieszczęścia. Wierzono również, że każdy nieostrożny wędrowiec, który zbliżył się do szczeliny, mógł zostać przemieniony w jedną z takich kreatur. Zakrzykniecie teraz, dlaczego nikt wobec tego nie wpadł na pomysł, by otwór zasypać. Jak się okazuje, takie próby były podejmowane niejednokrotnie, ale każda z nich kończyła się fiaskiem. Otchłań, niczym kosmiczna czarna dziura, pochłaniała wszystko bez śladu. Ostatecznie miejsce przykryto grubymi kamiennymi płytami i wzniesiono na nich kaplicę, której ściany, co ciekawe, pozostawały wilgotne nawet podczas najdotkliwszych susz. Jedna z legend opowiada o tym, że pewien czeski książę stacjonujący w okolicy, dowiedziawszy się o uporczywej walce mieszkańców z żarłocznym otworem w ziemi, postanowił im pomóc. Ogłosił wśród skazanych na śmierć więźniów, że śmiałek, który zejdzie w piekielną otchłań i dowie się, jakie tajemnice skrywa, zyska wolność. Pomimo tego, że na szali położono najwyższą wartość, więźniowie ku szczeremu zdziwieniu księcia wcale nie odpowiedzieli na tę propozycję entuzjazmem. W końcu znalazł się jeden człowiek, który postanowił podjąć się tej misji. Ponoć spuszczono go w ciemność na linie, a kiedy wyciągnięto go z powrotem na powierzchnię, ten okazał się zupełnie siwy, starszy o kilkadziesiąt lat, a do tego nie był w stanie wydusić z siebie żadnej sensownej informacji. Bełkotał jedynie niezrozumiałe frazy, a jego oczy błądziły w amoku. Do ostatniego dnia swojego życia nie powrócił do zdrowych zmysłów, a informacje o tym, co zobaczył, zabrał ze sobą do grobu. O złowrogiej reputacji zamku świadczą również znaki, które natura pozostawia na tym obszarze do dziś. Na wewnętrznym dziedzińcu regularnie odnajduje się martwe ptaki, jakby jakaś niewidzialna siła strącała je z nieba dla czystej zabawy.
Inną ciekawostką, która szczególnie przykuła moją uwagę, była informacja, jakoby w budowli brakowało kuchni i źródła wody, dzięki któremu kucharki mogłyby sporządzać potrawy dla króla i jego armii. Zakładając, że zamek miał pełnić funkcję fortu, możemy uznać, że w grę wchodziła wizja długotrwałej izolacji dużej grupy osób, które przecież musiały coś jeść. Skąd zastępy żołnierzy czerpały energię do walki? A może żadnych żołnierzy tam nie było, a warowna budowla stanowiła wyłącznie przykrywkę dla czegoś nadnaturalnego. Jak nie trudno się domyślić, w ciągu wieków zamek przyciągał osoby zaangażowane w praktyki okultystyczne. Szwedzki czarnoksiężnik Oronto w XVII wieku uczynił z niego swoje laboratorium, prowadząc eksperymenty, które tak przeraziły lokalnych chłopów, że zdecydowali się go zamordować. W 1836 roku, podczas pieszej wędrówki po regionie, czeski poeta Karel Hynek Macha spędził noc w Husce i podobno w swoich snach doświadczył straszliwej wizji, którą później opisał w liście do swojego przyjaciela Edwarda Hindleya. Tu robi się naprawdę ciekawie. Macha opisał, jak jego dusza zstąpiła do otchłani, a następnie została przeniesiona do piekielnej, zmechanizowanej przyszłości Pragi roku 2006, gdzie błąkał się w przerażeniu i rozpaczy. Macha napisał, że spotkał dziewczynę, która pokazała mu ruchome obrazy w małej szkatułce oraz że w ciemności wędrował wśród wysokich, piaskowcowych klifów podziurawionych otworami, które emitowały upiornie żółte światło, złowieszczo podobne do współczesnych bloków mieszkalnych, które obecnie górują nad przedmieściami Pragi. Przypominam, poeta opisywał to wszystko w 1836 roku, więc jak te przecież całkiem bliskie współczesności wizje wyłoniły się z jego podświadomości? Czy to był tylko sen? Czy możliwe, że został faktycznie przeniesiony w czasie do dobrze już nam znanej teraźniejszości? Decyzję pozostawiam Wam. Wiadomo również, że niemieckie SS przejęło zamek Houska podczas nazistowskiej okupacji Czechosłowacji od 1939 do 1945 roku. Nie wiadomo jednak dokładnie, czym się tam zajmowali, ponieważ w typowym dla nazistów stylu zniszczyli wszystkie zapisy i dowody swojej działalności, gdy niemieckie siły wycofywały się z Czech w obliczu zbliżającej się armii rosyjskiej i amerykańskiej. Najdziwniejsze jest to, że zamek nie przedstawiał absolutnie żadnego znaczenia strategicznego dla niemieckich działań wojennych, ale biorąc pod uwagę znane fakty, które pojawiły się raptem w ostatnim odcinku bardzo strasznego podcastu o tytule Szaleństwo pana H., dotyczące okultystycznej filozofii III Rzeszy, możemy się domyślać, że legenda tego miejsca zaostrzyła apetyt Himmlera na dalsze poszukiwania nadnaturalnych mocy, które pozwoliłyby III Rzeszy utrzymać swoją potęgę. Bo czy istnieje lepsze miejsce dla rozkwitu nazizmu niż zamek, który wyrósł na bramach piekła? Niektórzy badacze uważają, że naziści wybrali tę lokalizację dla utworzenia kolejnego miejsca, w którym miały powstawać pokolenia przedstawicieli czystej rasy aryjskiej. Tak, ta praktyka istniała w III Rzeszy, jakkolwiek absurdalnie może dla nas brzmieć. Jednak żadne z tych zastosowań nie zostało jednoznacznie stwierdzone przez wspomniane już zniszczenie wszelkiej dokumentacji. Niezależnie od jego znaczenia dla nazistów, po wojnie konieczne było oczyszczenie terenu zamku z min lądowych i to jest również jeden z powodów, dla których obecni właściciele nie pozwalają na żadne wykopaliska wewnątrz zamku. Poszukiwania skrywanej przez zamek tajemnicy mogłyby bowiem zakończyć się nieumyślną detonacją niewypału, która zagrażałaby nie tylko fasadzie wiekowego budynku, ale również zgromadzonym tam ludziom. Legendy otaczające zamek Houska nie kończą się jednak na zakurzonych kartach historii. Już pobieżny przegląd kilku stron internetowych i podróżniczych blogów ujawni nam, że współcześni również doświadczają niewytłumaczalnych zjawisk na terenie tej nietypowej budowli. Zjawisk i pecha, który prześladuje ich na długo po opuszczeniu obiektu. Jedną z takich osób jest Hanna Magee, właścicielka Magee's Ghost Tour w Pradze. Oddajmy jej głos. Zamek Houska? <laughs> Nawet mi nie przypominajcie. Do dziś nie umiem myśleć spokojnie o tym miejscu. Moja pierwsza wizyta odbyła się zeszłej zimy. Pojechałam tam razem z Tylerem, moim mężem, i naszym psiakiem Bobo. Wiecie, jak wszyscy chcieliśmy sprawdzić, o co tyle szumu. Już od wejścia na dziedziniec ogarnęło mnie przedziwne uczucie. Bałam się, chociaż nie potrafiłam zrozumieć czego. To było zwykłe stare zamczysko, do tego za dnia dookoła kręcili się turyści, a ja czułam się tak, jakby całe moje ciało szykowało się właśnie do ucieczki lub walki. Kiedy starałam się zignorować te sygnały, zerknęłam na naszego Bobo. Od początku był nieswój, raz po raz stawiał uszy i ogon, ale kiedy przekroczyliśmy bramę, zaczął szczekać w nieprawdopodobnej ekscytacji. Nie dało się nad nim zapanować. Dobrą chwilę staliśmy z Tylerem w bezruchu, próbując odnaleźć powód takiej reakcji naszego psiaka, ale nie udało nam się niczego zlokalizować. Kiedy wreszcie zapanowaliśmy nad rozszczekanym Bobo, ruszyliśmy zwiedzać zamek.
Widziałam, że Tyler ma nietęgą minę, ale postanowiłam go nie dopytywać. Dopiero w drodze powrotnej przyznał, że podczas zwiedzania czuł się obserwowany, ale nie tak, jakby patrzył na niego człowiek, tylko coś więcej, coś znacznie groźniejszego. Ale, ale to jeszcze nie koniec. Wróciliśmy do centrum Pragi. Pamiętam, że musieliśmy coś załatwić, więc zostawiliśmy samochód na parkingu. Kiedy wróciliśmy, samochodu już nie było. Oczywiście z początku myśleliśmy, że zawiodła nas pamięć i w rzeczywistości stoimy gdzie indziej, ale już po kilku minutach zorientowaliśmy się, że ktoś najzwyczajniej w świecie buchnął nam auto. W końcu się znalazło, ale wszelkie wartościowe przedmioty, które się w nim znajdowały, już nie. Mówcie co chcecie, ale ja naprawdę wierzę, że po wizycie w zamku Houska jeszcze jakiś czas prześladował nas pech. Hanna nie była jedyną osobą odwiedzającą zamek, która deklarowała paranormalne doznania. Niektórzy twierdzą, że miejsce to stanowi specjalny punkt na mapie okultystycznych zgromadzeń. Inni uważają, że przyciąga statki obcych cywilizacji lub stanowi portal służący do podróży czasoprzestrzennych. Niezależnie od tego, czy teorie zdają się wyssane z palca, czy mają jakieś poparcie w dowodach, zamek Houska od wieków budzi ciekawość badaczy, okultystów i nas, fanów grozy. Nie ukrywam, że kiedy znalazłam informację o tej budowli, od razu zapałałam potrzebą odwiedzenia tego miejsca. Obiecuję, że jeśli tam dotrę, to z całą pewnością dowiecie się o tym pierwsi, a tymczasem dopływamy do brzegu dzisiejszej opowieści. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i informuję, że kolejny odcinek upłynie pod znakiem Waszych paranormalnych historii, które już teraz możecie przesyłać na adres bardzo brzydki podcast @gmail.com. Bardzo brzydki podcast @gmail.com. Raz jeszcze dziękuję za dzisiejsze spotkanie i życzę Wam kolorowych snów.